Panie pośle, czy według pana PiS się sypie? Zadaję to pytanie, ponieważ ostatnio wycofana ustawa o spółkach Skarbu Państwa, teraz wycofana ustawa o samorządach. Czy to wskazuje na to, że PiS nie ma większości?
No, Eldorado się kończy, PiS gnije, a jak coś gnije, to się pojawiają różne efekty uboczne. W przypadku PiSu to są właśnie wycofywane projekty ustaw. No wycofywane są dlatego, że chłopaki i dziewczyny boją się, że nie będą mieli wystarczającej siły do przegłosowania tych projektów po prostu.
Natomiast cały czas jeszcze w tle toczy się konflikt z Unią Europejską w sprawie KPO. Ciągle nie mamy tych pieniędzy. W sprawie kar za Izbę Dyscyplinarną cały czas są nam je naliczane. Już bilans wynosi 1 700 000 000 złotych. Dzisiaj rząd wysyła wniosek, żeby wstrzymywać naliczanie tych kar. Uda się w końcu happy end, czy jednak cały czas te kary będą naliczane?
To jest jedna z najdziwniejszych rzeczy w polskiej polityce, dlatego że dokładnie wiadomo, jaki jest przepis na odblokowanie tych środków. Dokładnie wiadomo, kogo trzeba przywrócić do orzekania, jak powinny kształtować się ustawy sądowe i PiS po prostu tego nie robi. Myślę, że oni po prostu nie chcą tych pieniędzy. Tyle, że problem jest taki, że teraz, kiedy ich przycisnęło i kiedy na żadne inne pieniądze nie mogą liczyć, no to próbują pójść po rozum do głowy. Mam nadzieję, że jeszcze nie jest za późno.
Na koniec propozycja Szymona Hołowni, Polski 2050, czyli 30 godzin pracy wolontaryjnej dla kandydatów na list do Sejmu. Uważa pan, że jest to realny postulat, czy tylko takie zagranie wyborcze?
Oczywiście, że realne. Jeżeli Szymon Hołownia powiedział, że tak będzie, no to tak będzie, ale też to żaden problem, no bo wielu z nas podejmowało się wielu akcji wolontariackich. Każdy z nas w zasadzie ma za sobą przepracowane długie godziny na wolontariacie. To bardzo dobrze, że ludzie, którzy pójdą do polityki wcześniej, będą sprawdzeni w wolontariacie.